Hej, dzień dobry. Sobota. Idziemy w miejsce, w którym już byłem wiele razy, ale nigdy nie ruszałem właśnie stąd. A gdzie zaczynamy? Już Wam pokazuję. Dzisiejsza wyprawa zaczyna się w miejscu, w którym wiele osób zaczyna swoje wyprawy idąc na Śnieżkę, a właśnie tam dzisiaj idziemy. Idę tutaj z dwoma panami, którzy mnie wyciągnęli, miałem iść gdzie indziej, a zaczynam z miejsca, które jest magicznym miejscem i już Wam pokazuję. A mianowicie jest to kościół ewangelicji, ewangelicki, znany jako Kościół Wang. Kościół ten w tysiąc osiemset którymś roku został przeniesiony właśnie z miejscowości Wang, ale przez V, z Norwegii i właśnie został umiejscowiony w Karpaczu. Miejsce, z którego rusza wiele, wiele, wiele bardzo wycieczek turystycznych i grup właśnie na Śnieżkę. Stąd ruszamy do schroniska Samotnia, później do Domu Śląskiego i jak się uda, zdobywamy Śnieżkę. Więc miłego dnia wszystkim życzę i widzimy się na szlaku. Spod świątyni Wang ruszamy oczywiście dzisiaj szlakiem żółtym, zielonym i grzejemy do schroniska Samotnia. Tam spróbuję więcej trochę nagrać, bo ostatnim razem wszystko mi wysiadło, było tak zimno, a dzisiaj mam nadzieję, że się uda. Już po pierwszych trzystu metrach okazuje się, że zobaczcie, wszyscy zakładają raczki, bo jest lodowisko, ślizgawica, więc aż się boję pomyśleć, co będzie dalej. A chłopaki raczków nie mają. Mają takie, jak to nazwali, pseudoraczki, więc na pewno będzie podejście bardzo trudne. Zobaczcie, wszyscy nakładają. Tylko dwieście trzysta metrów od kościoła Wang podeszliśmy i już się nie da iść. Więc pamiętajcie o raczkach idąc w góry. Robi się coraz piękniej. Już pierwszy śnieg. Skręciliśmy na żółty szlak. Tych, którzy obserwują mój profil, to ostatnio z Danielem szliśmy z góry od Samotni, nie ostatnio, no już troszeczkę minęło czasu. Od Samotni w stronę Wanga, ale my skręciliśmy zaraz tu za zakrętem w tą stronę i poszliśmy do Borowej i do Przesieki. Wyprawa przez Jelonka, schronisko, Skalny Stół, Skowar. Kto nie widział, zapraszam na YouTube, warto zobaczyć. I się chłopaki też wybrali przez las, a nie tak jak inni turyści. Tu obok idzie droga i wszyscy idą asfaltem.
A tutaj macie cennik, gdyby ktoś nie wiedział. Trzydniowy, ten trzydniowy mnie zawsze przeraża. Nie wiem czemu. Ludzi dużo, bo sobota. E, chłopaki są tam, a ja jestem tu. Także e, bilety widzieliście, ceny. Jesteśmy na polanie, tysiąc sześćdziesiąt siedem metrów. Tu jest rozejście szlaków. My idziemy w stronę samotni, która znajduje się dosłownie niedaleko. Podchodzimy coraz bliżej samotni. Marcin prowadzi. On jest hardcorem. My tu dyszymy z tyłu. O, zobaczcie, jak on idzie, jak, jak młoda antylopa. A nie my jakiś dziad tutaj z Kevinem się męczymy. No. Blisko, coraz bliżej pierwszego, pierwszych dwóch kilometrów. A siedemnaście wszystkiego będzie. Ludzi, bota, szlak prosty, więc jeszcze ich jest więcej. Śniegu trochę i maszerujemy. Z ostatniej wyprawy z Danielem wziąłem poprawkę i dzisiaj zjadłem dobre śniadanie i da się iść. A bez śniadania było ciężko. Czyli to pokazuje, jak dużo dobre śniadanie daje.
On ci swoim telefonem zrobił, on ma lepszy, nie?
Chodzimy dalej, coraz bliżej samotni. Chłopacy coraz bardziej zmęczeni. Zaraz trzeba będzie ich nieść. A nie chcę nawet myśleć, co będzie się działo. Jak od domu śląskiego zaczniemy podchodzić pod Śnieżkę. Tam będzie hardcore. Znając życie, pewnie sam pójdę. Chociaż mam nadzieję, że się zmobilizują. Idę, gonię chłopaków, bo ja nagrywając zawsze tracę i gdzieś z tyłu się plątam, a oni tam już z przodu są. Dzisiaj widoki są inne niż ostatnio, chociaż ja nie mam szczęścia, tłumaczę do, do pięknej pogody, gdzie są idealne warunki. Zazwyczaj mam tak, że właśnie jest tak jak dzisiaj, zachmurzone, ale i tak mimo tego jest pięknie. Zbliżamy się coraz bliżej do samotni. O, chłopaki robią zdjęcia. Tutaj zobaczcie, widać jak erozja, erupcja, jak skały zaczynają pękać. One się będą osypywać. Tam widać, jakie warunki są. A oczywiście tam idzie szlak na górze, bo z niego szliśmy od Słonecznika. Z Danielem to też można zobaczyć na YouTubie.
Według mnie jest to jeden z łatwiejszych szlaków do pokonania. Nie wiem, czy nawet z wózkiem by się nie dało, bo nie jest trudny. Nigdy nie zwracam uwagi, bo idę lasem, tymi troszeczkę bocznymi szlakami, ale drogą myślę, że się da, więc schodzimy na dół. Widać już na dole jest mały staw i przy nim już tam ludzie robią. Znajduje się, o, widać, e, pomost i schronisko Samotnia. Jeszcze raz się przypomnę, nie wiem czy mówiłem, ostatnio widziałem, że Samotnia wrzuciła, że szuka ludzi do pracy na weekendy. Fajna praca w super miejscu. Chociaż Samotnia podobno się bardzo mocno zmieniła. Ja jestem tutaj od niedawna, w tych rejonach mieszkam i dawniej podobno Samotnia była bardzo kultowym schroniskiem. Dzisiaj stało się bardzo nowoczesne. I ślicznie, zobaczcie. To jest takie trochę nasze karkonoskie morskie oko, można by rzec. Karkonoskie morskie oko. Chodzi w raczkach. Z dużej góry idę, nie hamuję, nic się nie dzieje. Patrzcie, idealne warunki. No i mamy tą samotnię. Zdjęcie zrobię do przebitki i idę do chłopaków, którzy są tam. Pięknie. Zaraz sa-, sam, oni pewnie wejdą do samotni, a nie? A później ruszamy do strzechy akademickiej. Mogliśmy ominąć samotnię, ale chciałem chłopakom pokazać, żeby mogli odpocząć, ponieważ są zmęczeni i takie piękne warunki. Zobaczcie, jak ślicznie. Chłopacy odpoczywają. Zobaczcie, jak tu jest cudownie. Znowu pewnie w jednym odcinku się nie złapiemy. Będzie trzeba zrobić ich kilka. Tam jest zejście właśnie od co przyszliśmy. Samotnia. Tamtędy się idzie tam i tam jest strzecha akademicka. Mijamy e, samotnie. Tam jakieś szkolenia GOPR robi. Zaraz spróbuję zbliżyć. O, tam GOPR ma szkolenia. Chłopaki poszli tam, czyli idziemy do e, idziemy do do, do, do do strzechy akademickiej. Już trochę bardziej ubrani, bo zaczyna tu już być odczuwalne zimno. Nawet na telefonie podłączyłem powerbanka, pokazuje, że ze względu na zimno ładowanie nie jest tak jak trzeba robione, więc co będzie wyżej? Nie wiem. Idziemy. Piękne, zobaczcie. Zdjęcie. Ślicznie. Później jeszcze raz będzie strzecha akademicka, którą już widzieliście. Dzisiaj w innych warunkach.
Samotnia, mały staw i podchodzimy do strzechy. I wyłania się przed nami schronisko Strzecha Akademicka. Kolejne, drugie już dzisiaj strecha. Dla tych, co nie wiedzą, od Samotni jest oddalona o jakieś trzysta metrów, nie więcej. Bardzo blisko. Więc łatwo się przemieszczać między tymi dwoma schroniskami. A później dalej ruszamy w stronę Śnieżki. Ludzie tu idą tędy. Widzę. Tam coś się dzieje. Wszędzie jakieś instruktażowe pokazy. Inne rzeczy. Oczywiście sobota, dzień turystyczny, wycieczki. Więc pokażę, jak się sturlać na dół. No i strecha akademicka przed nami. No i tak wygląda po odnowieniu strecha akademicka. Widoki jak zawsze nie ma. Ludzi więcej. Tam chyba, jak się nie mylę, ale nie jestem pewien, muszę zobaczyć, czy do... To jest też... A nie, to jest ten szlak, który mieliśmy iść, e, ale poszliśmy wpierw do Samotni. To jest właśnie ten szlak, który zboczył. Znaczy prosto poszedł, my zboczyliśmy. Tutaj zobaczcie, zima. Wszystko pomarznięte. A tak wygląda dach schroniska Strecha Akademicka, wejście zimowe. Dla tych, którzy nie byli. Byliśmy na ostatnim, na ostatniej wyprawie, więc można zobaczyć na naszym, na moim kanale YouTube. A my idziemy w tamtą stronę. Jak widać, nic nie widać. Widoczność coraz słabsza. Ja nie mam szczęścia do pięknych pejzaży, krajobrazów. Zobaczcie, jak tu szaro, szron. Wszystko zamrożone, jest coraz większy mróz. Szać bardziej, to się nazywa szać, ponieważ jest mgła, jest mróz i z tego wychodzi szać. Moi koledzy gdzieś tam z tyłu. Dzisiaj byłbym dumny, gdybym szedł z Danielem, bo naprawdę kondycja wyśmienita. Czuję się idealnie. Ideolo, więc nic tylko maszerować.
Najgorsze będzie te podejście ostatnie, to chłopaków tłumaczę. Chciałem, żeby wzięli sobie kijki i z kijkami szli, to twierdzą, że to nic nie da. Uważam, że kijki minimum trzydzieści procent zostawiają siły, ponieważ ręce przejmują to wszystko, ale nie przynudzam. Zostawiam więcej, więcej czasu na kolejne nagrania. Warunki bardzo mocno się zmieniły, coraz słabsza widoczność. Nic nie widać. Moi kompanii, moi kompanii gdzieś zostali z tyłu. Nie ma ich niestety. Do domu śląskiego zostało półtorej kilometra, a ja idę sam, bo chłopaków nie ma. Więc kontynuuję sam, poczekam na nich w domu śląskim. Bo tu nie ma co się zatrzymywać. Cześć. Zrobiła się dziura trochę w okienku pogodowym. Nie ma chmur, zobaczcie, dużo lepsza widoczność. Wszystko widać na dalszą odległość. Ale to chwilowe, bo pewnie zaraz coś nawieje. Ja wciąż idę sam, bo kompanów nie ma. Na razie wziąłem w rękę, bo ładowanie mi nie idzie, bo pokazuje, że za zimno jest na ładowanie. Ale już czuć, zobaczcie, już się zaczyna szron. Wszystkie choinki przepięknie wyglądają. Przepięknie to wygląda. Nigdy tego się nie da pokazać na takich ujęciach, ale na żywo to wygląda pięknie. Zobaczcie, jak to pięknie. Już widać dom śląski. Tam gdzieś, o, zarysy. I coraz bliżej, ale ludzi też coraz więcej. E, doszedłem do domu śląskiego. Sam, chłopaków jeszcze nie ma. Mam nadzieję, że zaraz przybędą. Tu oczywiście wielkie tłumy, co widać, słychać i czuć. Są morsy. Gracjana nie widać, ale morsy są. Też morsuję, panowie, ale, ale z wami nie idę. <laughs> Także wyzwanie wielkie. Ja czekam na swoją ekipę, żeby podjąć decyzję, czy idziemy dalej. Jeżeli nie idziemy, to idę sam, bo czuję się świetnie. Ale trzeba czekać, chłopacy są zmęczeni, więc myślę, że to potrwa trochę. A ja dzisiaj kondycja niesamowita. Dobre śniadanie przede wszystkim. Weszliśmy do schroniska. Ludzi multum. Dom śląski. Herbata, czekolada, a później wrócimy tutaj coś zjeść, ale nie chcemy się przejadać, żeby mieć siłę na wejście.
Ludzi tłum, sobota. I nawet, nawet Kevin powiedział, że ostatni etap to był taki lajtowy, że było od nudy. No i dlatego tu jest tak dużo turystów, bo ostatni etap jest bardzo nudny. Więc widzimy się na podejściu na Śnieżkę. Także ruszamy. M- mocniej, mocniej uzbrojeni. Tam wieje. Chłopaki już poszli, więc będę ich gonił. Idziemy w tamtym kierunku. Przyszliśmy stamtąd, więc widzę, widzimy się na podejściu. I pozdrawiam ludzi z Podlasia, których spotkałem właśnie w schronisku. E, w schronisku Dom Śląski. Fajnie spotkać ludzi z Podlasia. Też jestem z Podlasia, spotkać w takim miejscu, więc trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i jedziemy. Chłopaki poszli, bo mam ich dogonić. Tak, zobaczcie, ile ludzi. Na gęsto. Teraz mała przerwa, ale później znowu. Patrząc, że jednak dużo ludzi jest z Bazraczków. A gdzie moja ekipa, nie wiadomo. Tam gdzieś została moja ekipa. Tu idzie jeden obywatel, a drugiego nie widzę. Idziemy, bo co mamy jeść? Gęsiego. Tam się zrobiła zatorownia. Z tyłu. O, z tyłu też. Tylko jumbo i do przodu.
Zobaczcie, jak pięknie. No chociaż raz. Chociaż raz.
Młodość to sobie ma, no.
Zrobiło się wręcz gorąco. Miało wiać, a nie wieje. Wychodzi słońce. Nic, tylko się cieszyć. Zobacz. Ja nałożyłem kominiarkę, ale trzeba zdjąć, bo to nie ma sensu. Jeszcze nagram, zobaczcie, kogo spotkałem na dzisiejszej wyprawie.
Siema.
Z człowiekiem, którym gdzieś się tam wybieramy, gdzieś się chcemy spotkać i nie możemy.
Człowiek siwieje od tego czekania.
No właśnie, i ta broda rośnie, nie?
No.
No, kto nie zna, to Gracjan.
Rudy Tur.
Właśnie, zapraszamy na jego profil. Chłop prowadza wszędzie, po polach, po lasach, po dziurach.
Po, po Sudetach tylko.
Ostatnio widziałem, gdzieś tam wyprowadził do jaskiń ludzi i nie powracali. <laughs> No, tak jest.
I bardzo dobrze. Mamy przeludnienie ziemi. A zginąć w jaskini to fajna sprawa.
A ci, co, a ci, co sobie poradzą, to wiadomo, że sobie zawsze poradzą, więc wrócą.
Pamiętajcie ekipa, małe grupy mogą więcej.
Tak, trzymajcie się.
Na razie.
No i udało się spotkać Gracjana, jak widzieliście. Próbujemy się spotkać bardzo już długo, ale się nie udawało. Dzisiaj tak się dzieje taki dziwny zbieg okoliczności. Tu P K S-em przyjechali. E, tak wygląda Śnieżka. Niestety, niestety dla tych, którzy nie chodzą, tutaj nie ma schroniska. Tu nie ma nic. Jest po czeskiej stronie. E, tam widziałem, że można coś zjeść i tam wjeżdża e, kolejka. Ludzi jak zawsze tutaj jest bardzo, bardzo dużo. I tutaj ciekawostka, że tutaj pracuje jeden pan, który codziennie przemierza tą trasę, co my dzisiaj żeśmy szli, żeby przyjść do pracy. I ostatnio oglądałem, że często coś zdarza mu się coś zapomnieć i musi się wracać, więc naprawdę, jeżeli macie trudną pracę, ciężką, to pomyślcie, jak ma ten pan, który codziennie musi tutaj się wdrapać, a ludzie idą i widzą, jak cierpią, a ten pan po prostu idzie do pracy. Więc kochajmy to, co mamy. Zaczyna padać śnieg. Nie wiem, gdzie ta moja ekipa, czy oni weszli, czy nie weszli, czy dali radę. Bardziej chyba zawiewa niż pada.
Są i morsy. Z Gracjanem. Z Gracjanem. Gracjan tłumaczy też szli morsy, ale ubrani byli. No. Czekam na ludzi. Czyli widzieliście wszystko. Śnieżka od tej strony. Dzisiaj od strony polskiej. Ostatnio od strony czeskiej. Stamtąd gdzieś powinni iść moi ludzie, których wciąż nie widać. Na pewno najtrudniejsze będzie zejście, bo ludzie na tyłkach zjeżdżają, dużo osób nie ma raków i jest naprawdę bardzo trudno, więc do następnego przy zejściu. E, minęło piętnaście minut od mego wejścia i nie ma moich towarzyszy, więc chyba schodzę, bo nie ma sensu czekać. Gdzieś ich po drodze. A idą, o, są, są chłopaki! I daliście radę? Kurde, jak miło was widzieć. Ja już tutaj czterdzieści pięć minut na was czekam. Tak? No to pięknie. Kończymy naszą wyprawę z miejsca, w którym rozpoczęliśmy, czyli przy świątyni Wang. Chłopaki poszli do samochodu, ja jeszcze tutaj, żeby coś pokazać. Tak to wygląda. Zobaczcie, tak to wygląda. Trzeba płacić oczywiście, żeby ktoś wiedział co i jak. Ulgowy, normalny czternaście złotych. Gdyby ktoś się wybierał, będziecie wiedzieć, jakie są ceny. E, czternaście złotych. Widzieliście bilet normalny. Nie wiem, czy to drogo, czy nie. Sami dajcie znać, napiszcie komentarz, czy drogo, czy nie. czternaście złotych za wejście do świątyni Wang. Karpacz zaczyna przygotowywać się do nocy. Robi się ciemno. Tu znowu śliskie podejście, trzeba wejść. A ja żegnam się z wami. Dziękuję za dzisiejszą wyprawę. Dla tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, dzwoneczek, lajka i do przejrzenia innych filmów, bo często filmy są ze sobą powiązane w jakiś sposób, bo chodzę po podobnych szlakach, a nawet nieraz przecinam te same i wracam do historii, które wydarzyły się wcześniej. Trzymajcie się, do następnego. Hej, Leśny Viking.